Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. Widzowie, w dzisiejszym odcinku do wygrania bliczek o wartości 10 zł. Jeśli chcecie wygrać, standardowo film oglądacie do końca, łapkę w górę zostawiacie, subskrypcję, dzwoneczkiem oraz komentarz i wbijacie pierwszy link w opisie, bo z moim kodem na casedropie macie procent do wpłaty, a możecie wpłacić każdą metodą płatności, ale to już chyba wszyscy wiedzą. No i widzowie, jeszcze na początku filmu chciałbym Wam teraz powiedzieć, mam naprawdę duże zaległości, jeśli chodzi o wysyłanie skinków, ale wszystko to nadrobię. Każdy, kto wygrał skina, dostanie, także o to się nie bójcie. I teraz tak, z poprzednich filmów nie było losowanych kilka skinów, kilka blików, dlatego teraz na kanale pojawi się kilka, w ciągu kilku dni pojawi się kilka shortsów z wynikami konkursów z poprzednich odcinków, także nie bójcie się, wszystko będzie legitnie rozdane, wszystko będzie wylosowane. Także na spokojnie też te naklejeczki, które mieliście dostać, dostaniecie z troszkę większym opóźnieniem, ale z góry widzowie za to Was przepraszam, wszyscy na spokojnie skina w swoim czasie dostaną. Ale ja już nie przedłużam, jak widzicie mamy 50 zł na koncie i dzisiaj robimy challenge od 50 zł do kosy na case dropie. No i w sumie nie będę przedłużał, zaczynamy. Możecie mi pisać widzowie w komentarzu w tym momencie, jak dotrwajcie do tego momentu, no dopiero minuta filmu, także każdy ma do tego momentu dotrwać. I w tym momencie proszę Was, żeby każdy napisał, jakie wolicie konkursy na filmach. Czy w postaci skinów, czy w postaci złotych kodów, czy w postaci jakichś tam blików, doładowań, paysafe cardów. Napiszcie mi to w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. Oczywiście wasza opinia jest dla mnie bardzo ważna i będę po prostu, im będzie więcej komentarzy, jakiego typu chcecie konkursy, tym właśnie więcej będzie takich konkursów. A ja już nie przedłużam i zacznijmy sobie od jakiejś tutaj tańszej skrzyneczki. Myślę, że jakąś tutaj możemy sobie... A skrzyneczkę Grass 12,50 otwieramy. Pamiętajcie, że w takim challenge'u od 50 zł do kosy bardzo, ale to bardzo ważny jest każdy mały profit i to jest naprawdę bardzo dobry drop. To jest, widzowie, bardzo dobry drop, bo to jest 30 zł. Deagle w stanie field tested ze skrzynki za 12,50. Bardzo dobrze, takie dropy są bardzo, bardzo potrzebne w takich challenge'ach, bo to jest ponad, kurczę, no 17 zł profitu ponad, także bardzo fajnie. Lecimy z kolejną skrzyneczką i walnijmy sobie skrzyneczkę, a niech jest skrzyneczka Bestii 12,99. No mamy tutaj dwie Hyper Bestie, nawet trzy, które chciałbym do swojego ekwipunku przytulić. Wiadomo, byłby to ogromny profit, ale procent na te skiny jest, no wiadomo, mały niestety. I tutaj trafiamy bardzo słabego itemka, bo 56 groszy MP9. No nie, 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 tak to nie powinno wyglądać. Takiego czegoś nie chcemy. Dobra, lecimy ze skrzyneczką pana Pawła. 6, 70, 24, 66 jeszcze zostało na koncie i pan Paweł daje mi, no średnio, średnio.
Chociaż Factory New 8 zł, okej. Okej, jest proficik, także ja narzekać nie będę. No i mamy jeszcze 17 zł, to walniemy sobie cyborga za 8 ziko. Najdroższy itemek 146, no jakby takiego się udało dropnąć, byłoby coś niesamowitego. Jest AWP Mortis 9,19. No nie ma tragedii, bo to jest proficik, widzowie. Nawet złotówka profitu przy takim challenge'u przyjmę z chęcią do ekwipunku. No i otwórzmy sobie jeszcze 5 takich tutaj pojemniczków za 4,95. Może akurat jakaś złota poleci i no będzie totalne odkucie. Co my tutaj mamy? No średnio, chyba średnio, bo mamy chociaż 5,57. No widzicie, no nawet jak tak coś zrobi, jest dobrze. Otwórzmy sobie jeszcze 5 akurat i później będziemy już lecieć na upgrader i próbować tą kostkę wyciągnąć. No tutaj będzie, chociaż może być profit. Jest fajny proficik, mamy 10,98, bo jest Liquid Holo za 9,74. Bardzo fajnie, no ze skrzynek fajnie oddało. Pamiętajcie, widzowie, że trwa cały czas event FutureDreams na Case Dropie, no i pierwsze 100 osób dostaje naprawdę bardzo fajne skinki, także bierzcie udział, oczywiście z kodem Esteban, pierwszy link w opisie, najlepszy drop w Polsce. Ja dzisiaj tego nie będę używał, bo mamy challenge od 50 zł do kosy, także te właśnie skiny będę upgrade'ował, te co wyleciały. No i widzowie, w tym momencie w ekwipunku mamy 65 zł, czyli 15 zł profitu. Naprawdę jest ok, dobra. Przejdźmy sobie na razie do tych tańszych, 3,40, walnijmy sobie na razy 5, na 20% i damy sobie lewą stronę. Hamuj, hamuj, hamuj. Ajajaj, no była lewa góra niestety, mogłem tego nie przekładać. Dobra, i w tym momencie mamy dalej 6 dyszek, tak? 61 ziko, dobra. Wiecie co, no byłoby to naprawdę ryzyko upgrade'ować od razu. Ale no dobra, wiecie co zrobię? Sprzedam sobie, widzowie, te itemki, 31 zł i otworzę jeszcze jakieś skrzynki. Jeszcze jakieś skrzynki bym sobie pootwierał. Zastanawiam się, kurde. Dobra, niech jest skrzyneczka Polski Owoc, 7,75 i zobaczymy, co będzie tutaj. Co będzie tutaj i no kurczę, no niestety jest 5-7 Urban Hazard za 2,19. Słabiutko, naprawdę słabiutko, bo to już jesteśmy 5 ziko w plecy. No ale dobra, nie podłamuję się. Mamy jeszcze 20 zł ponad, także lecimy ze skrzyneczką egipską. 18,99. Mamy tutaj naprawdę niesamowite skiny, ale są też te tańsze. No spróbujmy, spróbujmy. Wydajemy 19 zł, no i proszę o coś dobrego tutaj. I no niestety, niestety, najgorszy itemek. Złoty 60, no szkoda, naprawdę szkoda. Co zostało, widzowie? Zostało to, że trzeba upgrade'ować już na kosę razy 5. Najtańszy nóż, widzowie, kosztuje. Najtańszy nóż, chociaż nie, wiecie co? Spróbujmy na razy półtora najpierw to zupgrade'ować. Kurczę.
Dobra. Wiecie co? Spróbujmy na razy 1,5 na 53 zł. Dodajmy sobie to. 65% szans. Dobra, prawa strona. Ulepszam. Nie wierzę. No i cóż, widzowie, mogłem próbować od razu upgrade kosy. Dzisiaj niestety się nie udaje. 50 zł do kosy, tym razem się nie udaje, ale na pewno będzie jeszcze dużo takich challenge'ów, w których się uda. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Obserwujcie teraz kanał bacznie, bo będzie naprawdę dużo tych shortów z wynikami konkursów. Ja Wam dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i na razie.